Biopaliwo stałe, pelet wyprodukowany w fabryce w Niemodlinie pod Opolem. Ekologiczne paliwo, które może być popularnym pomysłem na transformację energetyczną, szczególnie obszarów wiejskich, ale i też nie tylko. Rozmawiam z panem Jarosławem Rakiem, właścicielem fabryki pod Niemodlinem. Panie prezesie, jak możemy jeszcze wykorzystać potencjał produkcji polskiego peletu tutaj w Polsce, myśląc o transformacji energetycznej?
<clears throat> No, najprostszym przykładem, który mogę podać, jest próba wymiany piecy kaflowych, które są zainstalowane w kamienicach, w różnych blokach, na osiedlach i wiem, że w Polsce jest generalnie bardzo duży problem z tego typu ogrzewaniem.
No potwierdzam, bo byłem wiceprezydentem miasta Opola, bardzo dużo jeszcze jest takich pieców kaflowych. No i ja w jaki sposób możemy w kamienicy wymienić na kotły na pelet?
Może, no oczywiście, że tak. Możemy <clears throat> wywalić stary kocioł, kocioł, piec kaflowy i wstawić nowoczesny ogrzewacz powietrza zasilany peletem.
A czy polscy producenci kotłów produkują właśnie takie kotły, do, które można jakby wstawić i nimi zastąpić właśnie piece kaflowe?
Polscy producenci zaczynają w tej chwili produkować tego typu urządzenia i tylko brakuje im tego impulsu, bo nie mają komu tego sprzedawać. Jak gdyby spróbować je dawać do kamienic, do różnych mieszkań, to wtedy mogliby tego produkować pewnie więcej.
To jest ekologiczne paliwo?
W stu procentach ekologiczne.
A dlaczego?
Bo to jest biomasa, nie emituje dwutlenku węgla.
Czyli zero emisji C O dwa.
Zero emisji, tak.
Rozpoczynam społeczną kampanię rządową, kampanię na rzecz promocji oczywiście peletu. Peletu, który właśnie w transformacji energetycznej, jak słyszymy, nie tylko obszarów wiejskich, ale również w miastach, może przyczynić się do czego? Do walki ze smogiem, ponieważ jeżeli w naszych miastach będziemy zastępować te technologie, które emitują rzeczywiście C O dwa i rzeczywiście w tym obszarze są bardzo mocno szkodliwe, na przykład ekologicznym paliwem, polskim paliwem, polskim peletem, w kotłach wyprodukowanych w Polsce, wszyscy na tym zyskają. Zainteresujcie się Państwo peletem.